Z Brodą, mistrzem międzynarodowym? Ha, bardzo chętnie zagram. To jest kozakiem. Musiałby mnie zaprosić na Chess.comie do gry.
Jak on ma? Marianczello, już go szukam. Profil.
Jest świrek Byniolus. Jest. Jedziemy z tym, słuchajcie.
Marian, jeśli mnie słyszysz? O, jest, dobrze, wyszło.
Jest. Kłaniam się serdecznie, mam bierki koloru czarnego. Co mi zagra? Tego nie wie nikt. Tego nie wie nikt. E4. No to proszę pana. Jedziemy, jedziemy. Co my mu zagramy? Zagramy mu, proszę państwa, C5. Obrona sycylijska, niech coś się dzieje. Który wariant pójdzie? Skoczek F3 obstawiam.
Krótko wszystkich zawodników zagramy partię z Marianczello. Będzie to partia bardzo ciekawa. Mam nadzieję, że pouczająca dla nas wszystkich. Pozdrawiamy gorąco wszystkich fanatyków szachów. E4, C5, obrona sycylijska. Jak to dobrodzieju. <laughs> Trochę, nie, oczywiście wszystko pozytywnie, nie? Wiecie, o co chodzi, więc po prostu jest dobrze. Wszystko pozytywnie. Na Mariana zastosuję taki mój wariant, który ja też was zachęcam do grania tego wariantu.
W debiucie mnie nie zagnie, mam nadzieję. Ale później może być kiepsko. To się jeszcze okaże. Skoczek C3, wariant Najdorfa. Dobra. Tak można.
Jak ktoś Najdorfa, uważam, że goniec E3 jest bardzo spoko. Marian zagra posunięcie E5. Ja gram konie F3.
Co dalej? Jakie podejście? Podejście długiej roszady, proszę pana. Tak, z jego strony. Tu, tu. Tak to już grywano kiedyś w 90.
To jest mega spoko. Marian, goniec E6. Goniec E6 z jakiegoś powodu nie jest dobre. Tylko dlaczego? Dlaczego wszyscy grają goniec E7, a nie goniec E6?
Broda tak długo myśli w debiucie, w Najdorfie? Nie wierzę, coś tu jest nie halo. Poszedł tędy. Tak mi grali, tak mi już grali kiedyś w 90. latach. Mówię serio. A wiecie, co ja gram tutaj na to? Taki ruch. Nie wiem, czy to dobre, czy nie. Się okaże. Tempo na hetmana. F3, się wycofamy tędy. Mhm. Dobra. Wszystko graj buczy na razie.
Tego wygonię.
C4 samemu teraz zagram. Oczywiście może H6 spróbować. To nie będzie głupie, będzie naprawdę bardzo fajne.
Co to w ogóle się dzieje? Dobra, zagrajmy w ten sposób. Może to błąd, może to błąd. Dobra. Jedziemy z nim. Chyba powtarzam słowo jedziemy. Nie wiem, czy zareagowałem odpowiednio tym gońcem na G4. On w długo idzie. Ma to sens? Ma to sens jakiś na pewno. Jakiś sens to ma. Dobra, on idzie w długą, ja gonię C7, wieża C, B5. B5 mogę od razu wrzucić praktycznie chyba, jak się nie mylę. Ok, B5 gram od ręki.
Ogólnie wszystko pole D5 się rozbija. Ale muszę fajnie, że Marian gra Najdorfa. To mi się podoba. To mi się podoba, nie idzie w jakieś takie inne pierdoły. Po prostu Najdorf jest dobry.
Ale zobaczymy. Mam stresa troszeczkę, ale to dobrze, czuję adrenalinę przynajmniej. Tu się trzyma. Odszedłszy. Tak, mogę tutaj, nie? Mogę dużo rzeczy różnych. Tu trzeba grać tempem wszystko. Tylko jak ja tu, on tu, ja tu, on goniec.
Pozorom Najdorf jest w miarę przejrzysty i wiadomo, może nie jest prosty, ale wiadomo, o co w nim chodzi. I to często wystarczy do osiągania fajnych, dobrych pozycji i do aktywnej gry.
Ewentualnie tutaj. To jest jakiś ruch na pewno. Nie wiem, czy to nie błąd. Zaraz zobaczymy. Czas na rozwój. Rozbój w biały dzień. Tu nie ma ruchu, bo strzał... Strzał, tu się broni, tu szacha nie ma, okej. Bo czasami ten skoczek ze sztuczką odchodzi jakoś tutaj, jakimś strzałem. G4. To jest groźba, ja wiem.
Dobra, nie wiem, co G4 gram. Przepraszam za dziewkę. Wydaje mi się, że w porządku. Może skoczek F2 zaraz jakieś przestawimy się.
Rozwijam się. Rozwijam się. Zgodnie z umową. Tak, skoka przestawił. Roszatka i pchanie. Fa. Tu nie chcemy, tu możemy zagrać. Tu jest dobry ruch, wydaje się. Wydaje się, że to jest dobry ruch. Nie wiem, czy to nie błąd, ale idę w to.
Zostawimy tu Zbychowi okulary. Przyjdzie. Będziemy grali na ślepo.
No, Marian dobrze tutaj rozgrywa tą partię. Na C4 chce wjechać. No dobra, ja gram tak. Gram swoje.
Ta pozycja nie jest taka zła. Jak na pozycję z zawodnikiem tej klasy, to... Kurde lebele. Dobra, C4. Czym to chcę bić? Benz. Chyba wierzył jednak. Chyba jednak wierzył. Chyba jednak wierzył. Dobra, bicie, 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 bicie. Ja tutaj. Bo mogę. Mogę wszystko. Mogę wszystko. Na H5? Gramy na H5? Gramy na H5, ale to puszczam to pole. Bardzo mocno je puszczam tutaj. Spokojnie.
No dobrze gra, kurczę. No muszę powiedzieć, że naprawdę dobrze gra.
Na. Benz. Dobra. Wygląda to jak ruch wszystko. Na razie tutaj będzie chciał mi wejść. Mało czasu jest. Mało jest czasu, to prawda. Tutaj zagram, żeby przytrzymać te pola.
Tego skoczkę dołować. Goniec do 8, powiem wam szczerze, nie jest złym ruchem. Mi się goniec do 8 podoba. Tutaj coś kapie cały czas? O co mu chodzi w tej kanciapie jego? Cały czas jakby kropelki gdzieś spadały, nie? Na ziemię.
Tutaj coś chciał nadiablić, na diabła narobić. Jasne, że tak.
Co mam ci powiedzieć? Jest naprawdę spoko partia.
Czas. No, czas się nie dodaje niestety. Nie włączyłem z dodawanym.
Ten czas, nie? Nie było źle, uważam.
Panie Piotrze, kurde lebele, no szkoda ten czas, ale chyba to nieźle stoi, co? Powiedzmy sobie szczerze. Zobaczmy, jak to wygląda. Teraz będziemy grać, tak, z widzami. No słuchajcie, no to jest przyzwoity wynik z zawodnikiem, który jest mistrzem międzynarodowym. No zgniecie jak skarpety, no, za ciasne, ale to ja jestem zadowolony z tej partii. Jestem zadowolony z tej partii, bo no to naprawdę wydawało się, że goniec G4 nie jest dobry. Skoczek C6 się gra, po prostu olewa się tego gońca. Aha, i pozwala się na bicie. Okej. No te ruchy by wydawały się być szachowe. To nie jest dobre. Skoczek F2, G4 poszło. Kilka niedokładności, no jest tutaj dużo lepsze się okazuje. Pytanie, czy on tu był lepszy do końca. A, to wypuściło przewagę totalnie. To wypuściło przewagę totalnie. Możemy zagrać rewanż, bardzo chętnie. Ja białymi.